Hej, hej, siemaneczko, ja jestem Felixis i witam was w drugim odcinku One in the Chamber. Okej, tak więc to już wszystko się zaczęło. Pierwszą minigierką jest trafienie do celu, który jest tam. I uda się? Nie udało się, ale okej. Mamy skraftować kompas. Kompas jest łatwy do skraftowania. Jeżeli pamiętam oczywiście, bo... Ej, nie mogę skraftować. Nie, nie skraftowałem. Okej, tutaj FPS-y spadają. Wow. Ale laguje. Ile tych kowadeł. Jest, udało się. Okej, tutaj się bijemy. O, już, już, już do mnie... A, już mnie zepchnął. Fajnie. Ale zaraz to się skończy, więc nie będzie cięć. To jest taka prosta minigierka. Zostały 4 osoby. Na razie jeden punkt. Dużo osób dosyć jest. Okej. O, parkour. No nie, spadłem kolejny raz. Ten pewnie przejdzie, no właśnie. On przeszedł. No. Okej. Ciągle mam jeden punkt. Co to? A, TNT, gdzie ono jest? Wow. Nie, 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 nie. No i przegrałem. Wow, jedna osoba, okej. Co skraftować? Okej, nie wiem. Ale wydaje mi się, że to się tak robi. I tak, i tak. Obraz, tak? Tak, okej. Oak. Gdzie jest oak? Tu powinno być. Tak jest, oak. Jest, jest, udało się. Zebrałem. Okej, o. To jest ta fajna minigierka, gdzie się podłoga zapada. Nie, i spadłem. Czy ktoś wygra tutaj? Nie, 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 nie. Nie, już mnie biją. Już przegram. Zaraz. Zaraz pewnie przegram. No i przegrałem, tak, świetnie. To kolejny raz w tej samej minigierce przegrać, tak, bardzo fajnie. Ale znowu mało osób zostało. A, już jest koniec. O, co trzeba znaleźć? A, daj, diaksy. A, już wygrałem, okej, fajnie. Mogę sobie latać. Okej, budować się do góry trzeba. To jest dosyć proste. Tutaj się nie da przegrać, chyba. Chyba. <laughs> Okej. Hop, hop.
O, tutaj akurat <laughs> się zrespiłem. Wszystkim się udało. Czarny, czarny, czarny. Okej. Już myślałem, że nie doskoczę. Zielony, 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 zielony. No nie, i nie doskoczyłem. O, szkoda. Okej, znowu do góry trzeba się budować. Ej, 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 tu można spychać, tak? A nie wiedziałem o tym. Wow. Wow, jak już dojdę, proszę, żebym doszedł tylko. Tylko, żebym doszedł. Jej, udało się. O, okej, dobra. Ja im... Już mnie zabili. Serio. Serio. Wow. Okej. Kolejna minigierka to są znowu kowadła. Czy będzie kolejny punkt na kowadłach? Oczywiście jak już... To nie jest tak, że muszą wszyscy zginąć, tylko po prostu po jakimś czasie to się wyłącza. O, dokładnie. I tutaj spychamy się. Tego jeszcze nie było dzisiaj. O, okej. Wow, ile typów. Nie, ja też muszę, ja też chcę wejść. Też chcę wejść. Ajejejejej. No nie, i ten ktoś wejdzie. Okej, trzeba wystrzelać z łuku wszystkie strzały. O, fap, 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 fap. No dlaczego nie fapie? Jest, okej, udało się. Magenta, gdzie ona jest? Hop. Jej, udało się. Zielony. Okej, też udało się. Różowy. Też udało się. Jej. Wow, ile osób zginęło. Okej, co teraz? A TNT. Wow. Wow. Naprawdę zabili mnie. A, już. Aha, tylko ten został. Okej, paintball znowu. Okej, ja im wjeżdżam, tutaj wjeżdżam, wbijam, wbijam, jest, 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 drugie, trzecie jest. Zabiłem ich chyba wszystkich. A nie, jeszcze tu jest, jest, zabiłem. Okej, spleef. Dawaj, ziomuś. Okej, dobra, będę biegał tak jak wszyscy. Najwyżej dostanę ten punkt jeden. Nie! Jak? Jak ja to zrobiłem? Bym miał 10 punktów, naprawdę. Fail. Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. O, ten sobie tak zrobi. No i ten już wygrał. Znowu wystrzelać muszę wszystkie strzały. Fap, fap. Trzeba fapać jak najwięcej, jak najdłużej. No, jeszcze dwie, jeszcze jest. Udało się. Okej, matematyka, nie. Co ja już się... Wow. Okej. Kalkulator. <laughs> To nie. <laughs> Okej, parkour znowu.
No i znowu zginąłem. Wow, świetnie. Czy jak zostanę tam, to też wygram? A, okej, dobra. O, do lawy trzeba wskoczyć, to jest akurat łatwe. Ej, okej. O, spychamy się, tego jeszcze nie było dzisiaj. Fajne. To jest... Wow, nie, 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 nie spychaj mnie. No i mnie zepchnął, fajnie. Naprawdę bardzo fajnie, ale ten też teraz poleci. Jak go nie zepchnął, to... O, się obrażę. O, wygrał. Nie wiem, który... Co tutaj... Tnę, tnę, tnę. Ej, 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 dlaczego mi nie tniesz? Tu już od razu przegram, tak więc powodzenia mi życzcie, no właśnie. Okej, 2 razy 45 to jest 90 i to jest łatwe. No i koniec, tak więc no to już chyba każdy zna, wie, co się stanie. Krótki odcinek, ale no to tyle trwa i no, nie chcę. No. No i przegrałem właśnie, tak więc jej, fajnie. Wow. Tak więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. No, komentujcie, subujcie, trzymajcie się i cześć. Pa, pa!